Kosmiczna rodzina. Kim jestem? Kto ja? Kogo pytasz? Ciebie? A kim ty jesteś? Twoją świadomością jestem, mój umyśle kochany. A czym jest świadomość? Twoja nieśmiertelna cząstka, bracie. A jakim jestem? Programem. Możesz być wszystkim, a jesteś zaprogramowanym bratem przez doświadczenia i sytuacje, co cię ukształtowały od czasu, jak ja postanowiłem zejść z gwiazd i ty się urodziłeś. A ty kim jesteś? Wszystkim. Jak to? Ano tak to, ano tak to. Si, si, si. I coś dziwko hasło, co i jak tak to. Czy umysł zrozumiał tak, tak? I zaczął się już cieszyć bez powodu, bez powodu. My wszyscy jednym jesteśmy, wszyscy razem stwarzamy ten świat. Pamiętaj, sister, pamiętaj, brother, pamiętajmy, że jesteśmy kosmiczną rodziną, rodziną kosmiczną z gwiazd. Każdy niesie boski promyk światła w sobie. Jesteśmy kosmiczną rodziną, to wiem, kosmiczną rodziną. Marek, Aleksander, Elżbieta, Monika, Lidia, Miłość, Gaja, Alek, Przemek, Darek, Wojtek, Andrzej, Tomek i wszystkich, których spotykam na swojej drodze. Avatars Cosmic Brothers! Kosmiczna rodzina. Oh. Avatars Cosmic Brothers! Kosmiczna rodzina. Oh. Avatars Cosmic Brothers! Kosmiczna rodzina. Powiedziała miłość, jedność. Jest! Avatars Cosmic Brothers! Avatars Cosmic Brothers! Avatars Cosmic Brothers! I kosmiczna rodzina. Avatars Cosmic Brothers! Powiedziała miłość, jedność. Jest! Avatars Cosmic Brothers! Powiedziała miłość, jedność, jest! Avatars Cosmic Brothers! Powiedziała miłość, jedność, jest! Avatars Cosmic Brothers!
Avatar Cosmic Brothers! Kosmiczna rodzina! Jedna działa miłość. Jedność jest. Avatar Cosmic Brothers!